Stacji Hrubieszów Miasto do stacji Piła Główna i stacji Kołobrzeg przez stację Lublin Główny, Nałęczów, Dęblin, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia, Łowicz Główny, Kutno, Włocławek, Toruń Główny, Bydgoszcz Główna. Jedzie pociąg T L K Zamoyski ze stacji Hrubieszów Miasto do stacji Piła Główna i stacji Kołobrzeg przez stację Lublin Główny, Nałęczów, Dęblin, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia, Łowicz Główny, Kutno, Włocławek, Toruń Główny, Bydgoszcz Główna. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Szanowni Państwo, w związku z
Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przejedziemy się pociągiem T L K Zamoyski z, na odcinku Krasnystaw Miasto do Lublina. Oczywiście nie przejdziemy się, także pokażę Wam całą trasę, no ale będzie taka urywka i pokażę Wam stację. Nie ma ich zbyt dużo i pokażę też pociąg, więc myślę, że będzie fajny film, więc oglądajcie. Dobra, wjeżdża już nasz pociąg T L K Zamoyski relacji Hrubieszów Miasto, Piła Główna i Kołobrzeg. Ja się już odezwę, jak może wejdziemy do pociągu. Jak ja wejdę do pociągu i zajmę miejsce. Dobra, już wyruszamy z Krasnegostawu. Mamy tutaj taki przedzialik ośmioosobowy. Jestem sam w przedziale. Czy jeszcze jest jedna osoba ze mną, ale to nic. Nie przeszkadza jej, że nagrywam. No i tak to wygląda. Tam mamy mm, okienko. No i jesteśmy w pociągu, jest fajnie. No i tak jedziemy sobie T L K Zamojskim. To jest mój drugi raz, gdzie jadę T L K Zamojskim do Lublina. Jechałem już parę razy tym pociągiem z Warszawy, ale wtedy już byłem zmęczony, nie nagrałem wam nic.
Szanowni Państwo, na postój stacja Trawniki. Przypominam Państwu o obowiązku chronienia ust i nosa.
No i tak to.
Założenie Państwa przepraszamy, Państwo nie podróży.
Może coś trochę słabo słychać. No i jesteśmy przy jeziorze Lubanki, więc odezwiemy się w innym miejscu. Jesteśmy już w Trawnikach. Mamy już niedługo stację Trawniki. Tutaj już wjeżdżamy. Zaraz będziemy wjeżdżać na dworzec. Tutaj już mamy peron. A tutaj mamy już dworzec P K P Trawniki.
Miejmy nadzieję, że nikt się nie dosiądzie do przedziału. No ale zobaczymy. Tam wam mogę pokazać w sumie, jak wygląda korytarz. Tak on wygląda, korytarz. Bardzo fajnie. Tu zaraz ktoś może wsiąść. Ludzie też siedzą. Tak to wygląda. Normalny korytarz, tak jak w T L K. Przedzialik też jest fajny bardzo. Już nie będę robić przejścia po składzie, bo trochę mi się nie chce i nie chce mi się zostawiać bagażu w przedziale. No ale tak to wygląda. Mamy tutaj właśnie różne rzeczy. O, już będziemy ruszali. Strawnik. O, i zaraz powinniśmy już ruszać. Tutaj, o. I ruszamy. Jesteśmy już w Świdniku. Dosiadły się dwie osoby do mojego przedziału, więc nie mogę nagrać już w przedziale filmu. Ale nagram sobie na korytarzu. Mamy nowo budowany dworzec w Świdniku. Bardzo fajny. No, tutaj ludzie mogą zaraz wsiadać. Ja już nic nie będę gadał, tylko pokażę wam różne rzeczy. O, i ludzie będą wsiadali. Więc no, odezwiemy się już w filmie na ten nowo budowany dworzec. Ruszamy ze stacji Świdnik Miasto. No i będzie następna stacja już Lublin Główny, będziemy wysiadali. Tam jest peron drugi, więc ja już idę do przedziału. No i już jesteśmy w Lublinie, na stacji Lublin Główny. Jak widzimy, tutaj mamy nową stację. Bardzo fajnie teraz wygląda Lublin Główny. No a my jesteśmy teraz na peronie trzecim. Widzimy tutaj już wszystko zostało zrobione. Cała stacja gotowa. Stacja Lublin Główny już oddana całkowicie do użytku. Jak widać, już nie ma żadnych remontów tutaj, już nic takiego. Więc my już będziemy wysiadać. My już jesteśmy na stacji Lublin Główny, wysiadłem już z pociągu. I będziemy musieli się już pożegnać. Może tam na dworcu już się pożegnamy, chociaż zobaczymy jeszcze. Tak wygląda pociąg, więc no, już niedługo się pożegnamy, ale to jeszcze chwilkę zajmie. Więc dobra, to już by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja już jestem w Lublinie, już nawet niedługo będę wracał. Więc to by było na tyle. I, i pa pa.